W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miłość Boga Ojca, łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Witam bardzo serdecznie na dorocznej uroczystości Bożego Ciała Uroczystości Najświętszego Ciała i Krwi Chrystusa. Witam wszystkich parafian, gości. Witam poczty sztandarowe naszych ochotniczych straży pożarnych, aby oddać cześć Panu Jezusowi, który obecny jest pośród nas w Najświętszym. Przeżywając uroczystość Najświętszego Ciała i Krwi Chrystusa, padamy na kolana w geście uwielbienia Jezusa pod postacią białej hostii ofiarowanej na ołtarzu, a potem zaniesiemy ją w monstrancji procesji do naszych domów.
Pan z wami. I z duchem twoim. Słowa Ewangelii według Jezus powiedział do Żydów: Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jeśli kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Chlebem, który ja dam, jest moje ciało za życie świata. Sprzeczali się więc między sobą Żydzi, mówiąc: jak on może nam dać swoje ciało na pożywienie? Rzekł do nich Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam.
Moją i waszą ofiarę przyjął Bóg, Ojciec Wszechmogący.
Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej Hostyni. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej Hostyi. Witaj, Panie, i chlebie, tym tu sakramencie, wielbimy Ciebie. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej Jezu, Synu Maryi, prawdziwy, świętej Hostyi. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej Hostyi. Witaj, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej Hostyi. Witaj, Jezu, Bądźże pozdrowiony, boski kapłanie, przyjm nasze
Ofiary, usłysz błaganie wielu Maryi, świętej Hostyni, bądźże pozdrowiony, dobry Twoją, za nas na krzyżu, świętej Hostyni.
Chrystus jako arcykapłan dóbr przyszłych przez własną krew wszedł do miejsca świętego.
Kielich przymierza to krew Zbawiciela.
Pytali go, gdzie chcesz, żebyśmy ci przygotowali paschę do spożycia?
Jezus złożył.
On rzekł: idźcie do miasta, do znanego nam człowieka i powiedzcie mu: nauczyciel mówi, czas mój jest bliski, u ciebie chcę urządzić paschę z moimi uczniami. Uczniowie uczynili tak, jak im polecił Jezus, i przygotowali paschę. A gdy oni jedli, Jezus wziął chleb i odmówiwszy błogosławieństwo, połamał i dał uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje. Dał im, mówiąc:
Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie. Chwała i cześć Jezusowi.
Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie. Chwała i cześć Jezusowi. Chwała, niech będzie chwała.